Jednym z powodów, przez które ostatnio nie chciało mi się nagrywać, jest to, że ostatnie popularne filmy w kinie nie wywoływały we mnie silnych emocji. Ile można mówić, że coś było nijakie, albo zwyczajnie dobre, albo że po prostu nie rozumiem konwencji. Tę złą passę na szczęście przerywa dziś film Menu. Hipnotyzujące, wyważone wariactwo, jakkolwiek paradoksalnie by to nie brzmiało. Mała grupa ludzi wybiera się na degustację u słynnego szefa kuchni, która jest warta ogromne pieniądze i odbywa się na prywatnej wyspie. Od samego początku towarzyszy nam niepokojąca atmosfera. Czuć, że coś tu jest nie tak. W tle przygrywa nam ścieżka dźwiękowa z niepokojąco brzmiącymi skrzypcami. Pracownicy wyspy uśmiechają się do turystów z wyraźną dezaprobatą, a szefa kuchni gra ten sam aktor, który grał Voldemorta. Atmosfera jest właśnie tutaj głównym składnikiem, który czyni to widowisko ciekawym. Z początku miałem wrażenie, jakby kucharze chcieli zjeść tych wszystkich turystów, ale prawdziwa konkluzja przerosła moje najśmielsze oczekiwania. Gdybym miał określić gatunek tego filmu, to miałbym problem. W pewnym sensie jest to thriller, a nawet horror, jednak klimat tajemniczości i niebezpieczeństwa wyczuwa się zamiennie z groteską i czarną komedią. To kino proste i łatwe do przełknięcia przez kogoś, kto nastawia się na proste i ciekawe kino, jednak jest podane w sposób artystyczny i kto chce, ten w środku wyczuje także przesłanie na temat sztuki i satyrę społeczną. Z grupy zamożnych turystów wyróżnia się jedna osoba, grana przez Anyę Taylor Joy. Wiemy, że odegra ważną rolę, bo to osoba, którą poznajemy już w pierwszych sekundach i szybko dowiadujemy się, że jest jedyną osobą, której obecność nie była planowana. Przyszła w zastępstwie za inną osobę, która akurat nie mogła się pojawić. A poza tym każdy wie, że nie bierzesz do filmu Ani Taylor Joy po to, żeby zagrała rolę drugoplanową. Zatrudnia się ją dlatego, że to bardzo dobra aktorka, która ostatnio jest na fali dzięki bardzo dobrym wyborom w swojej karierze, a kamery bardzo lubią robić jej zbliżenia na twarz. I bardzo dobrze udaje jej się oddać wyobcowanie oraz narastającą frustrację kogoś, kto nie pasuje do otoczenia, kogoś, kto nawet nie pojmuje sensu wydarzenia, w którym uczestniczy. Ralph Fiennes jako szef kuchni wielokrotnie okazuje swą niezwykłą charyzmę i władczość, pomimo minimalistycznej mimiki twarzy, która również ma swoje fabularne uzasadnienie. To normalne, że cała kuchnia pełna kucharzy zachowuje się pod jego pieczą niczym zdyscyplinowana armia, ale on potrafi nawet zwykłym klaśnięciem sprawić, że cała sala gości milknie i zaczyna go słuchać uważnie. Jeśli chodzi o walory gatunkowe filmu jako thrilleru, to ma on swoje mocniejsze i słabsze strony. Z jednej strony napięcie jest dobrze budowane przez stopniowe wprowadzanie coraz bardziej szokujących elementów i odsłanianie tyle rąbków tajemnicy, aby do samego końca nie cała tajemnica została wyjaśniona, a jednocześnie żebyśmy coraz bardziej czuli, w jak złej sytuacji są bohaterowie. Z drugiej strony można się czepiać, że nasi bohaterowie robią za mało, by uniknąć złych sytuacji. W obliczu zagrożenia wydawałoby się, że instynkty powinny wziąć nad nimi górę, powinni stać się naturalnie bardziej agresywni. Dlatego postrzegany kompletnie dosłownie ten film trochę leży. Jednak jest to kino szalone i w kontekście mentalności, jaką prezentują niektóre postacie w tym filmie, mentalności samego szefa kuchni, mentalności towarzysza Ani Taylor-Joy i niektórych słów wypowiedzianych w ostatnich scenach, można doszukać się sensu w postawie tych gości. Szczególnie w zestawieniu z drugim dnem filmu, którego świadomość nie jest jednak wymagana do docenienia tej produkcji. Starczy wiedzieć, że jest to kino nieprzyziemne i dosyć szalone. I staje się to tym bardziej oczywiste dzięki komedii. Nie wierzę, że to mówię w kontekście tego filmu, ale Ralph Fiennes potrafi być zabawny. Potrafi wykpić innego człowieka i posłużyć się sarkazmem, a jest to tym bardziej zabawne dzięki temu, w jaki sposób mówi. Nie uśmiecha się, ale jest spokojny i pewny siebie, dzięki czemu jego cynizm lepiej wybrzmiewa w komedii. Cała sytuacja jest zresztą tak absurdalna, że jest czarną komedią sama w sobie. Szczególnie kiedy twórcy zaczynają bawić się formą. Na przykład w przejściach między scenami pokazują nam zdjęcie potrawy, która jest w danym momencie serwowana, z opisem składników i w ogóle, i bywa, że z czasem pozwalają na mały żarcik z tą formą. Jeśli chodzi o drugie dno, to film jest oczywiście komentarzem na temat sztuki, tworzenia jej i odbierania. Sam film jest o sztuce kulinarnej, ale można równie dobrze podstawić pod to jakąkolwiek dziedzinę. Poruszone są tutaj takie zagadnienia jak to, kiedy sztuka jest dobra, a kiedy pusta, co sprawia, że tworzenie jej przynosi radość, a co sprawia, że tę radość się traci. A także co my właściwie wiemy i na ile się znamy, a na ile udajemy, że się znamy i się wymądrzamy. Być może ja sam powinienem za swoje bredzenie siedzieć teraz na sali razem z pozostałymi gośćmi szefa kuchni z filmu. Być może większość z nas powinna, być może my wszyscy powinniśmy. I te tematy też są poruszane za pomocą groteski. Mamy tu satyrę na artystów, krytyków, odbiorców sztuki, samej sztuki, arystokrację, snobizm, wyższe sfery i tandetę. Tak więc, jeżeli ktoś ma ochotę na niecodzienne wrażenia, pewnego rodzaju szaleństwo, w którym horror przepycha się z komedią, ładnie wyglądające potrawy i pojedynek charakterów postaci granych przez Ralpha Fiennesa i Anię Taylor-Joy, to jest to bardzo dziwna i specyficzna ochota, ale na szczęście łatwa do zaspokojenia przy obecnym repertuarze kinowym.
Mrs. Child. Welcome to the grown-ups table. I've got exactly 2 minutes, and you should be grateful, 'cause I'm in the fucking weeds. With all these shows to pitch, I keep my ovens preheated and my pilots greenlit. I'm a seasoned skillet, you're a palm sprayed pan. Got Michelin stars, you're like the Michelin Man. I'm rolling in dough like Beef Wellington from Hollering, and I'm shitting on you like I'm workflows intolerant.